Wybrałam tą szkołę dlatego, że moja przyjaciółka tutaj chodziła i powiedziała mi, że jest tu super atmosfera i super ludzie i na pewno będę czuła wsparcie w tej szkole i będę czuła się jak w domu. I tak właśnie jest. Poznałam tutaj swoich przyjaciół i czuję się w niej po prostu wspaniale. Nauczyciele dają nam wielkie wsparcie, nauka też idzie super, więc bardzo się cieszę, że trafiłam do tej szkoły.
Chciałam zobaczyć poloneza w ich wykonaniu, bić im mocno brawo i trzymać kciuki za udaną zabawę.
Ogólnie nie jestem pierwszą parą, ale wydaje mi się, że to jest strasznie stresujące, bo trzeba pamiętać wszystkie kroki. Wiadomo, cała reszta za tobą podąża i no nie można się pomylić, nie można dać wtopy, bo wiadomo. Ja tam gdzieś w środku stoję, ale i tak się strasznie stresuję, jest tyle ludzi, masakra i że się, nie, stresuję się, że się w ogóle nie zmieścimy.
Nasza córka dzisiaj będzie miała tą przyjemność, że będzie miała ten symboliczny moment w życiu, tą studniówkę, którą pamięta się potem przez lata, wspomina się swoje znajomości, kolegów, koleżanki. No mówię, symboliczny moment, ale ważny dla naszych dzieci. Mam nadzieję, że Polonez, czyli jeden pierwszy poważny punkt programu, to będzie jedyny poważny punkt programu. Potem myślę, że to będzie świetna zabawa do samego rana.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings The freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Tell me, where the freaks at? Tell me, where the freaks at? Freaks at, freaks at, freaks at, freaks at.
Tell me where the freaks at.